Po trwającej prawie trzy godziny burzliwej dyskusji stosunkiem głosów szesnaście za i pięć przeciw burmistrz Jolanta Barska otrzymała absolutorium z tytułu wykonania budżetu gminy Nysa za rok dwa tysiące trzynasty. Co sprawiło, że przebieg wydarzeń był aż tak emocjonujący, sprawdzały nasze reporterki. Już od samego początku kolejnych emocjonujących obrad członków Rady Miejskiej samorządowcom we znaki dawał się jej charakter. I tak pierwsze ostrzały skierowane zostały do nas, do redakcji regionalnej Telewizji Opolskie.
Ja chciałem, proszę Państwa, w temacie naszej regionalnej telewizji opolskiej. I tutaj witam Panią Magdalenę Zioło i prosiłbym, żeby przysłuchała się mojej wypowiedzi i wyciągnęła wnioski. Państwo wytworzyliście w tej telewizji kłamstwo. Dotyczyło to, jakby nie było mojej y, osoby, mojego członka S L D, to nie mojej osoby, tam był temat, ale był temat związany z S L D. Y, chodzi mi o burmistrza Otmuchowa, jak burmistrza Paczkowa. Y, proszę Panią, Pani Magdo, y, trzeba było się ze mną skontaktować z właściwą osobą, która by, która, która by Pani wytłumaczyła, bo śmiem y, wątpić, że Pan, y, że to te dane podał Pan Mazguła, który siedzi, jest obecny tutaj, nieprawdziwe, nieprawdziwe, a to dlatego, a, a,
Panie Przewodniczący, bardzo proszę o to, żeby panu odebrać głos, bo ten pan przekracza pewne uprawnienia.
a to dlatego, proszę Państwa, a to dlatego, proszę Państwa, proszę się przysłuchać dobrze, dobrze, panie y, kolego Mazguła, bo to właśnie Pana dotyczy.
Pan w tej chwili mnie oskarża publicznie, proszę pana, przy wszystkich.
Proszę do sądu mnie pan. Proszę mnie
Niech się pan po prostu opanuje.
Niech pan do, do końca, niech pan do końca.
Panie Przewodniczący, wnoszę o to, ja wiem, że tu nie mam żadnych uprawnień, ale uprawnienia się znajdą, jeżeli będzie trzeba.
Panie,
Proszę przerwać temu panu tą, tą wypowiedź.
panie Adamie, ja nie skończyłem, a pan już wchodzi w temat. Chcę powiedzieć.
Bojkotem publiczności i innych radnych zakończyła się jatka kolegów partyjnych, aż strach pomyśleć, co mogłoby się stać, gdyby panowie stali do siebie w politycznej opozycji. Bo o niej też dużo dyskutowali radni, wskazując jednocześnie, że to właśnie przy tejże okazji powinni burzyć mury terminologii opozycji koalicji i stanąć w szeregu zgodnie jak przyjaciele. Kilkoro radnych podniosło ich zdaniem nietrafione inwestycje, między innymi niedawno zakończoną budowę parkingów przy ulicy Karugi, o co z kolei zabiegali przez lata tamtejsi mieszkańcy.
Wszystkie inwestycje w mieście, te na poziomie trzech milionów, to albo złe, albo kontrowersyjne. Wieża ciśnień, fontanny, No, potrzebny. Przed sesją dostałem pismo, kilkadziesiąt podpisów od mieszkańców Krzywoustego. Pytają się mnie, panie radny, jak żyć?
Obwiniano także Jolantę Barską o wysokie bezrobocie w mieście, brak inwestorów i stagnację gospodarczą. Zarzuty formułowane były także pod adresem sztucznie podtrzymywanych projektów, na które gmina nie znajdzie pieniędzy, a dziś według PiSu są narzędziem wyborczym.
Takim przykładem jest stadion, kompleks sportowy przy ulicy Sudeckiej, gdzie w ubiegłym roku wydano dziewięć tysięcy na wycinkę drzew, przedłużając ważność dokumentacji, która opiewa na inwestycje wartą siedemdziesiąt milionów. Dzisiaj nie będzie takich pieniędzy, nigdy nie będzie takich pieniędzy. My sztucznie przedłużamy coś, co kosztowało dwa miliony, bo sama dokumentacja kosztowała około dwóch milionów złotych i mamimy wyborców tym, że być może kiedyś tam będzie, bo coś się może zmieni. Nic się nie zmieni.
Dużo mówiło się także podczas niniejszej sesji o tak zwanym załatwianiu swoich spraw w zamian za głos udzielający absolutorium.
Patrząc na niektórych radnych, rzeczywiście no, widzę po prostu podmilanie się i dziękowanie pani burmistrz za załatwianie własnych prywatnych spraw. Myślę, że tak nie powinno być, że budżet powinien być całej rady, wszystkich mieszkańców gminy Nysa.
To był budżet stagnacji, budżet, który nie rozwijał Nysy, budżet, który spełniał zachcianki niektórych grup społecznych i był takim populistycznym instrumentem pozyskiwania głosów na wybory dwa tysiące czternastego.
Pojawił się też wątek tych projektów, które miały wielką szansę na realizację, a zostały zaprzepaszczone.
Sprawdziłem budżet. Przychody sto pięćdziesiąt siedem milionów, wydatki na poziomie dwadzieścia sześć milionów dwieście tysięcy, to daje szesnaście i sześć dziesiątych zadłużenie. To było najniższe zadłużenie w całym województwie opolskim. Można było wybudować pięć stadionów tartanowych i wtedy mielibyśmy zadłużenie na poziomie trzydzieści pięć do trzydziestu sześciu procent. To i tak byłoby niskie.
W przygotowanym wystąpieniu burmistrz Jolanta Barska przedstawiła stan finansów i sprawozdanie z dwa tysiące trzynastego roku, z którego wynikało, że budżet gminy jest na stabilnym poziomie, a realizacja założeń budżetowych prawie w stu procentach.
Dzieci wyjechały z całymi rodzinami. To powoduje, że bezrobocie spada formalnie na papierze w Urzędzie Pracy, że spada liczba osób korzystających z opieki społecznej, bo to też był argument pani burmistrz, że Nysa się rozwija. Nie, Nysa się nie rozwija, my to widzimy na ulicach, my to widzimy w centrum miasta. Pani burmistrz się chwali tym, że wsie pięknieją, że mamy wiaty grillowe na każdej wsi dzisiaj, że mamy patelnie elektryczne na wsi, ale proszę wyjść na rynek, zobaczyć, jak wygląda rynek w mieście Nyski, jak wygląda ulica Celna. Plan rewitalizacji ulicy Celnej został zaniechany, odłożony, nie wiadomo na jak długo. Kupcy z ulicy Bielawskiej zostali wyrzuceni, ich miejsca pracy zostały zlikwidowane. Dzisiaj ograniczono się do tego, że uprzątnięto budki blaszane. Natomiast nic się z tym terenem nie robi. Były piękne plany rewitalizacji tego terenu.
Burmistrz ponadto mówiła o rosnących wpływach z podatków i dochodach gminy, a także o udanych realizacjach, z których dumy nie kryli niektórzy radni.
Po dwudziestu latach samorządu Dopiero teraz wjechałem na sesję Rady Miejskiej w Nysie bez pomocy, samodzielnie, nową windą, która jest w urzędzie. Chciałbym podziękować tym wszystkim, którzy głosowali za przyjęciem budżetu tego i poprzednich oraz burmistrz Nysy.
Ze względu na to, że w budżecie dwa tysiące trzynastym znalazła się wielka inwestycja na Górnej Wsi, ulica Krasińskiego, która kosztuje około trzech milionów, powiedziałem na sesji, że ja nie mogę być przeciw. Z racji tej, że głosowałem za tym budżetem, walczyłem o ten budżet, walczyłem o tą drogę, więc nie mogę być przeciw absolutorium dla pani burmistrz Barskiej.
Realizacja budżetu uzyskała pozytywne opinie Regionalnej Izby Obrachunkowej i Komisji Rewizyjnej. Po prawie trzygodzinnych obradach przewodniczący Rady Miejskiej Feliks Kamienik zarządził głosowanie.
Przystąpimy do podpunktu G. Uchwała w sprawie udzielenia absolutorium burmistrzowi Nysy z tytułu wykonania budżetu gminy Nysa za dwa tysiące trzynasty rok. Kto z Państwa radnych jest za, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? szesnaście głosów za, przy pięciu głosach przeciwnym stwierdzam, że uchwała została podjęta. Panie radny, jak pan widzi, dosyć, dosyć sesja.